What was the hardest thing for you
Co było dla ciebie najgorsze w byciu w daarze?
in being in Daram?
Bicie.
Dóor yi.
Codzienne bicie.
Where would you like to go right now?
Dokąd chciałbyś teraz pojechać?
Duma dem fenn.
Nigdzie.
Wouldn't you like to go back home?
Nie chciałbyś wrócić do domu?
Bëggoo ñibbi?
Why?
Czemu nie?
Lu tax bëggoo ñibbi?
Why not?
Dara.
Nieważne.
Do you prefer to live on the street than in Daram?
Wolisz żyć na ulicy niż w daarze?
Why do you prefer living on the street than living in Daram?
Dlaczego wolisz żyć na ulicy?
Mu ne lu tax nga dem ba dund ci mbedd mi gënal la dund ci daara bi, lu tax?
It's okay. There are good people here.
Wszystko w porządku.
It's okay.
Tu są dobrzy ludzie.
It's okay. You'll be fine.
Zajmą się tobą. Wszystko będzie w porządku.
Okay? Be fine. Okay.
And welcome to our life.
Witaj w naszym świecie. Rozumiem.
Ah.